Dzień doberek, dzień doberek, cześć, witam wszystkich na kanale Rolnik i jego ciągnik. Słuchajcie, dziś w odcinku robota przy sześćdziesiątce. Wymieniamy łożyska z przodu, prawa strona na piaście. O, tak jak widać, wyrobiło już się, wytłukło. Luz się zrobił spory. Lata i do góry, i do dołu, i na boki. <clears throat> Czyli co? Czyli wysłużyło już się. Tym bardziej, że to już dawno, dawno, dawno temu nie było robione. To już swoje lata ma. Wymienimy. Ja już tu sobie odkręciłem koło, podlewarowałem, zabezpieczyłem ciągnik. No i co? Łożysko nowe pokupione. Kto by pytał, to piasta jest na, na sześć szpilek. Szesnastka felga. Wyciągnąłem łobuza z warsztatu, bo tak, pogoda ładna, trzeba korzystać, cieplutko, fajnie. No i co? I działamy. Skręcam. Słuchajcie, maszyna mi się troszkę popsuła, ale to nie jest nie wiadomo jaka naprawa skomplikowana. Dlatego sobie z tym poradzimy w miarę szybko. Tym bardziej, że jest trochę czasu na to. Pole mamy jako tako poszykowane. Wczoraj u nas popadało cały dzień fajnie, taki deszczyk poszedł, taki, taki w sam raz. A coś tu kiedyś było robione. Popadało wczoraj cały dzień fajnie. No i dobra, tego deszczu to trzeba. To może nie będzie tak źle w tym roku. Dobra, zabezpieczenie zeszło. Śrubka. O, leciało. Zaraz wam pokażę. Poleciało łożysko to całe. O, rozbiło je, widać. Jak lata. A z tego, o, przez to. Te uszczelniacze się wycierają. O, pcha się tędy brud. I robotę robi, no ale nic nie poradzim, tak to jest skonstruowane i, i cześć. Tego uszczelniacza już tu nie ma. Wytarł się.
Widać, że tu jest popękane nawet. Delikatnie. Nie wiem, czy tak będzie widać. Dobra, ściągamy, zmieniamy. Żeby się dostać, bo jest ciężko to włożyć. Ściągać. Musimy go troszkę rozebrać. O. Dobra, tu odbite już jest. Teraz spróbujemy zakładać, ściągać. Zaraz zeskocz, wyczyścimy ładnie. Wszystko przesmaruję, założymy nowe. Złożymy. Trzeba będzie trochę w pole ruszyć. Chciałem dzisiaj jeszcze zabieg zrobić od grzyba na gorczycę. No. No i to jest taka bajka z tym uszczelniaczem. On póki jest dobry. O, zobaczcie. Nowy, a stary, nie? On póki jest dobry, póki trzyma. Ten filtr się póki trzyma, to jest elegancko. A już jak się zaczyna wycierać, tak jakby ten filtr się układać, to już wtedy tędy dostaje się to, co niepotrzebne. Oczyścić. Skrobać po prostu. Wszystko ładnie powycierać. Można <laughs> powiedzieć funkielnówka. Ale jeszcze żyje. Jeszcze coś tam wyskrobię. Miałem kupić, ale kurna, kiedy nie pojadę, to z głowy mi wyleci. Ja już umieniam tą szczotkę pół roku. I wymienić nie mogę.
Dobra. Zakładamy. O. I łożysko. To jakby, dobra, teraz łożysko. Jakby kto pytał, łożysko trzydzieści trzysta siedem. Eee, Made in podobno Austria. Tak jak tu, tak jak tu widać. Zobaczymy. Niby ma być lepsze. Ale jak będzie dokładnie, to się wszystko okaże.
Ok, zabijamy łożysko. Kawałek tulei mniej więcej tak, żeby pasowało nam do środkowego pierścienia łożyska. I aż poczujemy opór. Ja robię tak, że poczuję opór, później tak wszystko ładnie śrubo się dociąga. I jest gitara. Dobra, tu mamy zrobione. Teraz bierzemy się za, za piast.
Zakładamy z powrotem. Jeszcze jak pozabijam te, to jeszcze przedmucham powietrzem, też po zabiciu. Dobra, no i jak nam to wbić tam głębiej? No standardowo, cholerka. Bierzemy stary pierścień. Teraz tylko, żeby w stary popaść.
O, i w ten sposób bez najmniejszych uszkodzeń można założyć.
Teraz co? Teraz smarujemy. Zawocikiem. Elegancior, o cyk. Się by było. Najpierw tu. Potem tu. Zakładamy sobie tu. Tu trzeba z tym teflonikiem chwilę się pomęczyć. Tutaj też na to łożysko. Dobra, zalazło trochę. Tego ja nie wiem, jak to tam robię, każdy tam ma swój pomysł na to. O, mam luz, mam, dobra. To mi zalazł, zaraz, w porządku. Skręcamy. Dobra, dokręcone mam ładnie, obraca się. Zabezpieczenie założone. Oj, to mi się beczułka wypadła. Zakręcamy i zakładamy koło.
No słuchajcie, chyba nam się udało. Luzu nie ma. To jest dobrze. No co, spuszczamy. Trzeba podokręcać. I gotowe. Można dalej w pole ruszać. No i co? Operacja się udała. Dobra, pokażę wam jeszcze jedną rzecz. I w tej części będzie na tyle. To drzwi pościągane na razie. Robi się pomału zabudowa z tyłu. Tak jak widać. Z płaskownika już pomału skręcam, dorabiam wszystko. Będzie zabudowane elegancko z tej strony. Zaraz wam pokażę z drugiej strony, od tyłu. O, zobaczmy od tyłu. Od tyłu to wygląda o tak o, na tę chwilę. Powolutku chcę to w miarę możliwości zabudować ze względu na kurz. Eee, no i po prostu, żeby było, jak się uda, to troszkę ciszej w tej kabinie. Ale to bardziej ze względu na kurz, żeby to do środka tak nie szło, człowiek tego nie wdychał. No, tak jak widać. <clears throat> Także co? Remoncik zrobiony. sześćdziesiątka będzie sobie dalej hulać po polach. Koło naprawione. Dobrze jest. Także ja się z wami żegnam. Zostawcie jakiś komentarz pod filmem, subskrybować kanał, żeby to się rozwijało dalej fajnie. Eee, łapeczka leci, prawda, wiadoma sprawa. No i co, trzymajcie się, do następnego, cześć!